szesnastego lipca dwa tysiące szesnastego roku to historyczna data dla Mikołajek. Właśnie tego dnia otwarto nową kładkę nad przesmykiem łączącym jeziora Mikołajskie i Tałty.
Takie wydarzenie zdarza się raz na sto lat. Wprawdzie most, który był wybudowany wcześniej, w siedemdziesiątym drugim roku, tych stu lat nie dotrwał, ale wierzę, że nasz, który zrobiliśmy, tyle wytrzyma.
Otwarcie kładki zbiegło się z obchodami dwustudziewięćdziesięciolecia nadania praw miejskich, dodaje burmistrz Piotr Jakubowski.
dwieście dziewięćdziesiąt lat zobowiązuje dla, do czegoś. E, I tak to się złożyło, że na te dwieście dziewięćdziesiąt lat oddajemy dla naszych mieszkańców i dla turystów przepiękną kładkę.
Tak zwany most wantowy, czyli konstrukcja podwieszana, utrzymująca się na podwójnym maszcie, swoim kształtem nawiązuje do bojera. Przypomnijmy, o takim właśnie wyglądzie zdecydowali sami mieszkańcy Mikołajek.
Były dwa projekty, daliśmy do konsultacji te dwa projekty. Mieszkańcy opowiedzieli się za tym. E, Nawiązuje on do e, bojera i masztu i żagla. Myślę, że to była słuszna decyzja, że akurat tą wersję nasi mieszkańcy wybrali.
Nowa kładka, która kosztowała ponad sześć milionów złotych, różni się od poprzedniej wyglądem i większą odległością od lustra wody. Umożliwia to przede wszystkim swobodne przepływanie większym jednostkom.
Most jest wyższy o półtora metra. Do tej pory wysokie statki, które przepływały z jeziora Mikołajskiego na Tałty albo w drugą stronę, musiały nadbudówki składać. Tutaj swobodnie możemy przepływać pod tym mostem.
Otwarciu kładki towarzyszyły atrakcje, zagrały lokalne zespoły Blues for Cash i Schnaps. Nie zabrakło także świetlnej prezentacji mostu i pokazów laserowych na wodzie.